Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie, zwłaszcza witam osoby z podznaku Skorpiona. Skorpion w znaku słonecznym, ascendent, Wenus, Księżyc. Kochani, ja zachęcam, żeby sprawdzać. Być może nie zarezonuje całe czytanie, jakaś część, może jakieś zdanie, słowo, coś, co Wam po prostu pomoże. Więc ja zachęcam, żeby sprawdzać. To jest horoskop na sierpień. Sprawdzimy Waszą sytuację na ten miesiąc. Jakie są przeszkody, jaka najbliższa przyszłość, teraźniejszość, nastawienie Wasze do sprawy, co z zewnątrz, co ludzie Wam, czy pomagają, czy będą w jakiś sposób chcieć przeszkodzić. Sprawdzimy i zapytamy o rezultat. Główna energia, to zobaczymy, co Wam w duszy będzie grało. Drugie skorpiony. Zrobimy krzyż celtycki. Wasza sytuacja obecna, przeszkody, wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, wasze nastawienie do sprawy, czynniki z zewnątrz, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Zobaczymy też, jakie przesłanie. Taka dodatkowa wiadomość dla Was. Sprawdzamy główną energię. Też taki ważny czas dla Was, Skorpiony. Teraz właśnie jest. Teraz się dzieje coś, na co warto zwrócić uwagę. Otworzyliście swoje serce na emocje, na to, żeby coś przyszło do waszego serca, na to, żeby coś weszło do waszego serca. Jesteście tak jakby na to już zdecydowani. Ważny moment. No. Wpuszczam nową miłość do swojego życia lub wpuszczam więcej miłości do swojego życia. Otwieram swoje serce na więcej. Fajna, fajna energia. To Wam w duszy gra i będzie grało. Sytuacja obecna. Król kielichów. No jest ktoś. Jest ktoś, komu to serce zamierzacie swoje oddać. Może tak, na kogo otworzyliście swoje serce. Jest ktoś, pokazał się. Jako król kielichów, czyli jako ktoś, kto tych emocji też ma dużo w sobie. Król monet. Piękna energia, słuchajcie. Piątka mieczy. Czwórka kielichów.
Tak zajrzałam dalej i pociągnęło tą historię, że tutaj pokazał się, jest król kielichów, król monet i to wygląda bardzo dobrze, czyli pojawiła się albo dwie osoby są w waszym życiu i tak też może być, ponieważ dokładając te karty pomyślałam sobie niepotrzebnie, a potem pomyślałam sobie, skoro dołożyłam, znaczy, że potrzebnie, bo jest ktoś, kto tak jakby obserwuje rozwój wydarzeń i czeka i nie wie, dlaczego nie przychodzicie do nich, dlaczego to nie przychodzi. I ktoś jest tak jakby troszkę rozczarowany, zły, zawiedziony, że nie chcecie powalczyć o kogoś. No. Jaka przeszkoda? Królowa monet. Na przeszkodzie jest ktoś, kto wam doradza. Ale macie tak po prostu, powiem wam, pierwsza karta jest ktoś, kto wam chce doradzić i to wyglądałoby super. I gdybym nie dokładała więcej tych kart, no to tak bym powiedziała, że ktoś, kto chce wam doradzić, ale może wy nie chcecie słuchać. Natomiast po dołożeniu kart, słuchajcie, no to jest ósemka mieczy, jest trójka mieczy, dwójka mieczy, piątka monet. Że ten ktoś wam doradza w tej sprawie, ale sam jest tak jakby mocno pogmatwany, mocno jest pokazana klatka, że ten człowiek czuje się poraniony, czuje po prostu brak i tak się szamocze w tej klatce i doradza wam tak jakby ze swojego punktu widzenia, ze swojego zranienia, z tego, jakie on miał lub ona przeżycia, obawy, lęki, to wszystko ma ta osoba. I tutaj na przeszkodzie jest właśnie, żeby spróbować spojrzeć, że okej, ta osoba, ja przepraszam za te dźwięki, ale jak robię czytanie, to mnie to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że wam również nie będzie przeszkadzało. Przepraszam bardzo, po prostu sąsiad tak robi cały dzień. Więc tutaj jest tak, że na przeszkodzie jest ktoś, kto próbuje na was wpłynąć, ale pod spodem jest, słuchajcie, no jest po prostu poraniony, zagubiony, odczuwa brak. Ciężkie energie, naprawdę bardzo ciężkie. I tak jest na przeszkodzie. Dobrze, że tak jest, słuchajcie, ciekawe wasze czytanie się robi, bo tak jakby jest jedna warstwa, a jak ogląda się dalej, to jest całkiem coś innego. Wasze myśli są ostateczne. Czas tak jakby się od kogoś już uwolnić, coś zakończyć, albo lub powiedzieć coś tak twardo, jasno, bezkompromisowo. Takie macie myśli.
Szóstka monet, no. I dziesiątka kielichów. To jest taka energia, coś trzeba po prostu powiedzieć jasno. Być może, nie wiem, nie chcę cię zranić, ale chcę, żeby było dobrze, ale chcę też, żeby było dobrze dla mnie. Takie macie myśli. Coś, żeby stało się po prostu jasne. Ale tak, żeby była równowaga, że nie wiem, że starczy i dla ciebie, i dla tej osoby starczy, i dla ciebie starczy, i dla mnie starczy, i dla wszystkich starczy. Że tak bardzo się nie obawiaj, że cię opuszczę. Przeszłość. Dziewiątka kielichów. No bo chcieliście tej dziesiątki kielichów, no, dziewiątka kielichów. Było po prostu te spełnienia marzeń, to jest tak jakby były, tutaj się pojawił właśnie, otworzyliście to serce, bo pomyśleliście sobie, okej, no otwiera mi się ta półka tych marzeń do spełnienia i poczuliście, że to jest możliwe. I dosyć już mieliście samotności, osamotnienia. Czas po prostu na spełnienie marzeń, no, że zasiedzieliście się w tej energii, że sam, że sama. Teraźniejszość, kochankowie, no jest pasja, czujecie, lub też po prostu czujecie, że żyjecie. Jest takie poczucie, teraz czuję, że żyję, zaczyna, tak jakby jest totalnie upalny dzień, duszny i przychodzi taka bryza. No, czujecie po prostu ten powiew, okej, dobrze, wszystko będzie dobrze, zaczynam żyć. No. Dziewiątka buław, dwójka kielichów. No. Królowa kielichów. To jest tak pokazane, słuchajcie, kochani, że mieliście bardzo dużo miłości w sobie, bardzo takich dużo uczuć i chcieliście móc je komuś podarować. Dlatego otworzyliście to serce. Najbliższa przyszłość? Rycerz monet. Spokojnie, powoli do przodu. Drogę, którą macie, cel, który macie, cokolwiek jest dla was tą drogą. To jest właśnie teraz ważny moment, ponieważ otworzyliście swoje serce też dla kogoś, kto będzie kroczył tą drogą razem z wami. Kto do was dołączy.
Tutaj jest karta śmierci, czyli transformacji i mag. Ja bym powiedziała, że to jak pozwalacie komuś dołączyć do siebie, do tej drogi, żebyście razem ją przeszli, to jest ważny moment. To dla Was też jest zmiana. Zmiana. Pozwalam, żeby ktoś dołączył, ale z drugiej strony tutaj szłam ciągle lub szedłem ciągle sam, sam, sama. Sam i sam i sam. Ileż można? A tutaj ta miłość się tak zbierała, te uczucia się tak zbierały. Ale jest też mag, słuchajcie, i rycerz kielichów i siódemka mieczy. I tutaj jest taki, istnieje ryzyko, bym powiedziała, żebyście myśląc na przykład o kimś z przeszłości albo o kimś, kto tam gdzieś tam wam tak zakręcił w głowie, zawirował, żebyście go nie przyciągnęli z powrotem do swojego życia. Tym bardziej, że teraz sierpień, retrogradacja Merkurego, te cofki mogą być, więc tutaj jest tak, bo jest mag, rycerz kielichów, siódemka mieczy. Jeżeli będziecie o kimś takim właśnie myśleć, kto się pojawiał i znikał, kto po prostu taki, wiecie, różne rzeczy robił, niekoniecznie takie do końca uczciwe, nie był szczery z wami, to żebyście o kimś takim nie myśleli, bo możecie go przyciągnąć jak najbardziej. Wasze nastawienie do sprawy, as mieczy. Prawda i tylko prawda. Tak jak tutaj jest wasze myśli, sąd ostateczny. No. Prawda i tylko prawda. Wszystko jasno, wszystko w punkt. Totalnie energia taka, podejście zero-jedynkowe. Nie ma nic pomiędzy, nie ma szarości, albo jest czarne, albo białe. Takie macie nastawienie do sprawy. Ja już teraz wiem, czego chcę i nie bawię się w półśrodki. Czynniki z zewnątrz. Królowa buław. Myślę, że tutaj jest ktoś, kto się przekona do Was, kto przekona się do Waszej idei, kto przekona się do Waszego pomysłu, kto tak jakby powie, okej, no to dobrze, no to skoro jest tak, to ja idę razem z Tobą być może, kibicuję Ci. No, ktoś tak jakby potrzebował więcej czasu lub będzie potrzebował więcej czasu, ten czas upłynie i pomyśli sobie, okej, ja mogę Ci pomóc spełniać Twoje marzenia, będę miała też swoje. Lub będę miał też swoje. Pomoże czas tutaj w tej sytuacji. Te czynniki zewnętrzne, to po prostu pomoże czas, że ktoś tak jakby będzie bardziej po waszej stronie. Nadzieje lub obawy. Czwórka monet. Że uda wam się utrzymać to, co już macie i powiększyć.
Że ktoś jest wyleczony, tak jakby z czegoś. Taka jest też obawa. I tutaj jest ósemka buław, że faktycznie to jest dobry czas, żeby tego kogoś wpuścić do swojego życia, że ten ktoś naprawdę chce iść waszą drogą razem z wami, że jest na tyle dojrzały, że po prostu i wyleczony, i gotowy. No. Że nie musicie tak jakby pilnować swoich zasobów, że ten ktoś nie po to przyszedł. Ósemka buław, no rzeczy będą się działy, będziecie o tym rozmawiać. Rydwan. Giermek monet, czyli tak jakby, okej, droga jest moja, być może marzenia są moje, okej, ty dołączasz, ja daję z siebie tyle, ty dajesz co? Dajmy po połowie. O, rydwan. To będzie szło do przodu, czyli tutaj jest taka energia, będziecie o tym rozmawiać jak najbardziej, droga się rozwija, być może to będzie przyspieszało, ale daj też coś od siebie. To mogło też chodzić o finanse, czyli ja daję na przykład coś i ty daj coś, żeby to było tak, żeby to nie było tak, że tylko ja daję. Rezultat dla Was, drogie skorpiony, na sierpień. Arcykapłan. Tutaj ja bym tak powiedziała, że wszechświat daje Wam przyzwolenie na to, jeżeli potrzebujecie po prostu, że takie przyzwolenie, że okej, niech dołączy ta osoba do Ciebie. No, tutaj jest tak jakby jest taka energia, że ten wszechświat mówi, bo jest królowa mieczy, szóstka kielichów, czwórka buław. Już chyba wystarczająco się naodcinałaś od ludzi, odchodziła, miałaś te powody, żeby odejść od kogoś. Ludzie ci dawali powody, żeby zerwać relacje, żeby zakończyć relacje, żeby odejść. Wystarczająco już. Wystarczająco i to wystarczająco często byłaś w tej energii królowej mieczy, że to ty musiałaś to robić, bo byłaś rozczarowana, zawiedziona, cokolwiek. Jest szóstka kielichów, czwórka buław, że teraz czas jest na tą energię bratniej duszy, która da stabilizację, która po prostu będzie chciała z wami zostać, pójść właśnie tą drogą razem. No. Jaka rada dla was na sierpień? Tutaj jest, słuchajcie, jest dziesiątka pentakli i król buław i koło fortuny. To jest powiedziane, że karty mówią, że dobrobyt buduje się wspólnie, wspólnymi siłami, ale być może każdy buduje go inaczej. Wy inaczej, osoba, która do was dołącza inaczej, bardziej działaniem.
Koło fortuny, że to po prostu, że to też może coś zmienić, że to może też, że to nie musi być tak, że tak jak wy to robicie, na przykład wychodzicie z pozycji umysłu, czy tych pentakli, te pieniądze są ważne, że ta osoba też może na przykład działać bardziej i to też będzie popychało do przodu waszą, też będziecie na tej drodze tak jakby właściwej, że są różne, różne metody, żeby osiągnąć dobrobyt. Przepraszam za dźwięki. No, gwiazda. A wszechświat mówi, słuchajcie, tak ma być. Ludzie są różni, mają różne metody, różne sposoby, różne tak jakby sposoby, żeby pokazać, że zależy też. Nie tylko słowami, być może czynem. Wszechświat mówi po prostu, wszystko jest w porządku. Każdy działa inaczej. Jakie przesłanie? Tak, po prostu powiedz tak. Piękna karta. Kochani, będę kończyć, bo sąsiad no, daje do wiwatu. Bardzo Was za to przepraszam. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, piszcie. Będziemy sprawdzać, co Wam w duszy gra. Będziemy pytać karty o rozwiązanie Waszych problemów, Waszych rozkmin, co tam się u Was dzieje. Piszcie, kochani, komentarze. Ja będę, jeszcze pokażę Wam tą kartę, jaka piękna. Ważny moment, bo otworzyłaś serce lub otworzyłeś serce. Zachęcam właśnie do komentowania, bo ja bardzo lubię czytać Wasze komentarze, maile również. Czuję się wtedy po prostu, że jestem z Wami. Także wszystkiego dobrego na miesiąc sierpień. Trzymajcie się mocno, bo jest ten Merkury może namieszać. Pa, pa.